Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. A no, trzeba troszkę tutaj. No, Zostało się to wszystko. No. A, to będzie a co to, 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 to. A? O! Ach. O! Dziękuję! <laughs> a w końcu przyszedł ten list. A, tak, tak, tak. Zaraz go obejrzymy. Antosiu? Tymusiu Witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. Co za kochane małe urwisy. Tak się cieszę, że was widzę. Drogie dzieci, wiem, że jesteście cudownymi i kochającymi osobami. Antosiu, Dymusiu, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownymi i radosnymi braćmi, a rodzice was kochają. Mają też taką radę. Bądźcie dla siebie wsparciem. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Halo, Mój plan lotów jest już gotowy. Świetnie wygląda super. Rozumiem. Przełącz mi proszę. <laughs> A jak z pogodą? Można startować. <śśm> Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną O, cześć ryku. Mówisz, że to pora na kakao? A uwielbiam, o, pychotka no, Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Ach, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić I powiedzieć, że też ich kochacie Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców Dobrze, chodźmy, chodźmy A, to są moje małe szczęścia Uwielbiam się Pani kierowca, dumny, literek. A, a to nasza mała elfka, Emigotka. Ona też kiedyś będzie robić zabawki z innymi elfami. No ale teraz chodzi do Belkiego w Drogie dzieci, dobrze, dobrze. Poczytajmy już o Was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, hmm. daj mi tę drugą księgę. Eh, eh. Antosiu, masz już dziewięć lat. Podobno bardzo lubisz gry na konsoli. Chciałbym Cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że nauczyłaś się pływać. Ty, Musiu, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Podobno czasami za mało przytulasz się do rodziców. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. O, to wasze zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? E, halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, Papa. Pa. Drogie dzieci! Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem! Ha, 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 ha. Co Bartłomiej nas uratował? Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. A tak, dziękuję Ci, Bartłomieju. Mm -hmm. Kane elfy, spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, coś na to poradzimy. O tak, tak właśnie, a zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita Ho He Mró mam mnie! Towarzysko. Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? O, to ty, gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Tak, tym małym bohaterze. Ech, co za dzień. No dobrze. Pa, pa! I wesołych świąt! Very merry I'll be When you get me for Christmas